Się witajcie w nowym odcinku i dzisiaj możemy grać tylko no house'ami. Ja na to tak mówię, bo na przykład jest Goblin House, Barbarian House i tak dalej. Ale chodzi mi o na przykład Tesla, Barbarian House, Goblin House, po prostu takie domki jakby. Już na przykład o wieżę Bombera. No mam nadzieję, że już wiecie, o co chodzi. Więc teraz zrobimy z nich deck, dobra. To w ogóle <laughs> są deki z różnych odcinków. To jest z, są z różnych odcinków deki, widzowie. Nie wiem, teraz w sumie wyzerujmy. Dobra, house'em to. To jest w sumie dobra. W sumie też mogę. Yy, jeszcze to. I to by się w sumie przydało. Wieżę Bombera w sumie też. Najpierw Goblin House w sumie. Wieża Bombera. I w sumie mi się tak zdaje, że chyba kiedyś już nagrywałem ten film. Taki sam, że mogą grać tylko do house'ami. Ja tylko jak coś mówię, dobra. W sumie... W sumie z tego dałbym se... To w sumie... Gdzie to teraz było? I gdzie to było? Dobra, szukamy. Bo mi chodziło o to y, szkieletorowe. Szkieletowe. Dobra. Albo... <laughs> No, dobra jest. Chciałem powiedzieć, że jak wy to widzicie, to jestem ślepy. Ale dobra, <laughs> nieważne, gramy. Dobra. W sumie nie wiem, co ja mam zrobić tymi house'ami. Będę bronić raczej. Czy też, dobra, może jakoś się obroni. Nie wiem, <laughs> to. Też tak to może. Co to damy? Tu, tu się miasto jakieś tworzy, to jest jakieś... Tu się jakieś miasto <laughs> tworzy, widzowie. To jest Paryż jakiś. Dobra. Sprawdźmy, przez ile sekund... Chciałem powiedzieć, przez ile sekund będzie się robiło, ale no przez zero. W sensie na wieżę. Dobra, nieważne. Będę bronić raczej. Nie, ale było bronienie.
Dobra. Bo to w sumie nie ma nieskończoności H P. I co sekundę albo co dwie sekundy traci. Więc no. Nawet tak się nic nie zrobi tej wieży. Dobra. I on już, on już chyba zakumał, że no, nie, że wziąłem sandek z house'ami. Nie, zrobiłem teraz najgorszą rzecz, jaką mogłem, szczerze. I tak się wbił. Jeden szkielet został, co jaką wieżę rozwali. Dobra. Będę bronić to, na przykład, nie no. Tym to tak średnio obronię. Nie no i teraz po mnie, no. Dobra, teraz sobie tak zrobię. Szybciej. Nie, już po mnie w sumie. Nie, już po mnie na bank. Wiem, Goblin House. I dobra, już przegrałem, mogę się poddać, ale no, nie poddajemy się. Poddawanie jest słabe. Nie lubię się zbytnio poddawać. Dobra. Yy, w sumie tak sobie dajmy. Yy, dobra. Jeszcze to. Czekam na Barbarian House, żeby coś wypuścić z tej chatki barbarzyńców. Żebym w końcu im coś zadał. Ej, nie, patrzcie, chyba jeden H P im zadałem, czy tam z trzy H P. Czy tam może ze sto H P im zadałem. Ba, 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 ba. Nie, dobra, już przegrałem, widzowie. Nie, no już po mnie, po mnie. Dobra. I w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale... Czekajcie. Są już takie nowe areny. Ja dopiero dzisiaj się dowiedziałem. Nie wiem, czy wy też. Patrzcie. To jest tej nowej postaci karty. Jest jeszcze maksymalniejsza od maksymalnej. Co jest? Ciekawe, o co chodzi w takiej arena i ja. Nie no, w sumie pewnie normalnie się gra. Nie, może tu jest jakaś specjalna arena. Nie wiem. Może tam można użyć tylko jednej postaci. Skoro tam jest Mega Nut i P K. W ogóle nowa postać ma wyglądać tak. Mają być chyba dwie karty. Jedna ma być normalnie, a druga na smoku. Więc nie wiem w sumie sam. Możecie mi napisać w komentarzach teraz. Pa!